Jestem szczęśliwy, gdy trafiam na serial, którego nikt mi nie polecał, o którym nic nie wiem, a który okazuje się serialową perełką. Tak było z serialem Ted Lasso, który znalazłem na Apple TV.
Did you see that? He must be from England, yeah? Wales. Is that another country?
Yes and no.
How many countries are in this country?
Four.
Ted Lasso to trener futbolu amerykańskiego, który przenosi się ze Stanów Zjednoczonych do Anglii po to, by zostać trenerem piłkarskim w Premier League w drużynie Richmond FC. O piłce nożnej nie ma pojęcia, nie wie, co to jest spalony, nie wie, dlaczego mecze kończą się remisem i o co chodzi w spadku z ligi. Ale ma swój pomysł na prowadzenie drużyny. Dyscyplina sportu nie ma znaczenia. Facet może wydać wam się przygłupem, piłkarze, kibice, nawet pani prezes na początku tak o nim myśleli. On chyba był tego świadomy, ale się tym nie przejmował. Robił swoje po drodze, borykając się z problemami w swoim życiu prywatnym. Ted Lasso to błyskotliwa, dowcipna, pełna uroku, optymizmu, dobrej energii historia, która nie wydarzy się w prawdziwym życiu, w prawdziwym sporcie. Ale co mnie to interesuje? Bawiłem się wybornie.